Gdybym pamiętał nejda, to bym rzucił, ale nie pamiętam.
To idź tam pod tego boksa, ci powiem.
Czekaj, jeszcze Blue Rooma sprawdzę.
Słuchajcie, przed boksem, przed boksem, stał w rogu przy ścianie, przed boksem. Z drugiej strony to jest za boks.
Kurwa, to tego nie znam.
I do ściany, fest do ściany i oprzyj się od No, odwróć się teraz. Na to żółte pierwsze, wyżej. Trochę niżej, na środek tego pierwszego żółtego. Niżej, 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 no i w prawo. No i tak.
Kurwa, <laughs> za późno. A, jednak nie. Ty, tylko ja mam pięć H P.
Zeskocz na tego boksa pod
Tylko ten jak, ten jak ostrożnie schodzi. <laughs> Gdy nie wiedziałem, żeby ktoś tak schodził po tej drabinie, nawet jak pięć H P masz, nie? Bo tak się raczej nie schodzi.